Ósme zwycięstwo w drugiej lidze odnieśli piłkarze ręczni MKS-u Wieluń. W 17. kolejce grupy trzeciej podopieczni Tomasza Derbisa zgodnie z przewidywaniami nie mieli problemów z pokonaniem trzeciej drużyny od końca i rozgromili Szczypiorniaka Dąbrowa Białostocka 39-17. Goście w każdym elemencie wyraźnie ustępowali gospodarzom i już po 10 minutach przy prowadzeniu MKS-u 9-2 wiadomo było, że emocji w niedzielę nie będzie. Tak też było, a szkoleniowiec kolejny raz dał dłużej pograć zawodnikom drugiego planu. Dobrą zmianę dał zwłaszcza Patryk Kolanek, który zasłużenie wybrany został najlepszym zawodnikiem Wielunian. Na słowa uznania zasłużył też Szymon Famulski, który grał wprawdzie tylko kwadrans, ale w 15 minut zdążył zdobyć dla MKS-u 4 gole.
Gratuluję trenerze, ósma wygrana z rzędu, 13 w sezonie. Cóż, można powiedzieć, mecz ze Szczypiorniakiem 39-21, najkrócej, że się odbył. Czy może coś zapadło ci w pamięci, co będziesz dłużej wracał do tego spotkania?
No, nie, raczej to był mecz bez historii i raczej nie będę się nad nim rozwodził. Gdzieś zbyt długo go nosił w myślach. Jedyny pozytyw, największy pozytyw z tego, że mogliśmy po prostu przećwiczyć sobie wariant gry z zawodnikiem wpuszczonym zamiast bramkarza i to myślę na tyle, jeżeli chodzi o ten mecz.
Można było przewidzieć, że to spotkanie będzie miało taki obrót, czy przy tego typu spotkaniami warto te całe procedury powtarzać, przedmeczowe wideo, odprawy taktyczne, czy lepiej z marszu potraktować jak sparring, jak to jest w naszym przypadku?
Nie, myślę, że taki sam szacunek mam do każdego przeciwnika i tutaj raczej nie będę za tym, żeby odstawać od tych naszych jakichś tam nawyków i dalej będziemy w miarę możliwości śledzić poczynania każdego przeciwnika, z którym będziemy się spotykać, więc tutaj jak najbardziej myślę, że to jest na miejscu.
To jest kolejny mecz tej rundy z podobnym rezultatem, zwłaszcza tutaj w Wieluniu kilkanaście bramek różnicy, na wyjazdach dochodzi do 12, 8 bramek różnicy. Czy można powiedzieć, że bardzo dobra gra, czy mimo to trener znajduje jeszcze jakieś ułomności w drużynie i błędy, gdzie i mówi, co po takim spotkaniu trzeba poprawić?
Jasne, że w każdym momencie można wskazać jakieś jeszcze fragmenty czy jakieś elementy, nad którymi można popracować. Myślę, że jeszcze brakuje nam takiej płynności gry w ataku pozycyjnym i tutaj przede wszystkim na to trzeba zwrócić uwagę. Pozostałe elementy również gdzieś tam komunikacja w obronie momentami gdzieś to też nam zawodzi. Więc to są elementy, nad którymi trzeba się, myślę, bardziej koncentrować w nadchodzących tygodniach.
Ten początek rundy rewanżowej jest zawsze ciężki. Na szczęście kalendarz chyba sprzyja MKS-owi, bo zawsze wiąże się to z niedostępnością czasową hali Wosir. Wyjazdy macie za sobą do Białej, do Działoszyna, swój krótki urlop. Chyba można się cieszyć, że wszystko to za wami i bez żadnych jakichkolwiek strat punktowych to się odbyło.
No tak, tutaj to jest dokuczliwe, jeżeli musimy przez kilka tygodni trenować praktycznie poza naszą halą. Potem gdzieś mogą się z tego powodu też zdarzać przestoje w trakcie meczy. Jednak, no tak jak stwierdziłeś, jak powiedziałeś, kalendarz dla nas był łaskawy. Na początku mieliśmy może mniej wymagających przeciwników, a jednak myślę, że z każdym meczem ta nasza sportowa forma jeszcze będzie rosła.
No właśnie, dobrze, że będzie rosa, bo po takich, powiedzmy, teoretycznie słabszych rywalach zaczynają się już ci silniejsi, niekoniecznie super silni, ale Ostrołęka, która was czeka w sobotę. Trzeba pamiętać, że mimo, że to środek tabeli, to jest pierwszy zespół, który wam zabrał punkty. To coś zmieni w waszym podejściu do tego spotkania. Będziecie mieli dodatkową motywację, czy to taki mecz jak każdy inny.
No myślę, że tutaj to wpłynie na nas mobilizująco to, że będziemy mogli zrewanżować się po tym, można powiedzieć, troszkę nieszczęśliwym dla nas remisie przed własną publicznością. Na pewno będziemy chcieli ten mecz wygrać i z takim nastawieniem ja i cała drużyna na pewno wyjdziemy na boisko.
Koniec marca i potem kwiecień to są te najważniejsze teoretycznie mecze, ale już obserwując właśnie poczynania tych najgroźniejszych rywali, można odnieść wrażenie, że to nie są te drużyny, które imponowały skutecznością w pierwszej rundzie. Męczą się z maluczkimi, niektórzy przegrywają, jak Anilana w Konstantynowie, również porażka Uniwersytetu Warszawskiego. Myślisz, nie boisz się, że twoi podopieczni obserwują te wyniki i mogą dojść, może taka zostać uśpiona ich czujność przed tymi meczami najważniejszymi?
No nie, myślę, że tutaj znamy, że tak powiem, siłę tych przeciwników i wiem, że trzeba do nich podchodzić z respektem i w pełni zmobilizowanym. I tutaj też myślę, że zawodnicy też sobie z tego zdają sprawę i podejdziemy do każdego meczu maksymalnie skoncentrowani. Mam nadzieję, że ta forma sportowa nasza na te mecze będzie optymalna i będziemy w stanie udowodnić to na boisku, wygrywając po prostu z tymi drużynami.
Jak to wszystko twoim zdaniem się potoczy? Do ostatniego meczu pozostanie tylko w walce MKS i Biała Podlaska, czy jeszcze ktoś się włączy do tego duetu?
Oczywiście wolałbym, żeby ten scenariusz był bardziej przewidywalny i bardziej łaskawy dla nas, żebyśmy mieli jakiś tam handicap, no ale myślę, że na tyle silna jest ta liga w tym roku, że te niespodzianki, te mecze będą do ostatniej rundy się rozstrzygać.
Zawodnikiem spotkania w MKS-ie wybrano Patryka Kolankę, ale takim cichym bohaterem był dla mnie kto inny. Przedstaw się może.
Szymon Famulski,
Pierwszy raz rozmawiamy po dłuższej przerwie. Przypomnij, ile masz lat?
20 jeszcze, 21 rocznikowo, w listopadzie ukończy 21 lat.
Wychowanek MKS-u, trenera którego?
Wojciecha Psui.
Największe twoje osiągnięcia, nie wiem, może również w seniorach, czy również w grupach młodzieżowych?
No, w grupach młodzieżowych to na pewno półfinał Mistrzostw Polski. Było blisko finału, no ale niestety się nie udało, skończyliśmy na półfinałach. Tak wydaje mi się, że to jest chyba moje największe osiągnięcie takie drużynowe za juniora. No a seniorzy, no to wiadomo, tutaj co roku coraz...
Przed tobą.
Tak, jeszcze przede mną wszystko coraz wyżej, miejmy nadzieję, będzie coraz lepiej.
Rocznikowo wspomniałeś 21, czyli szkoła już poza tobą, tak? Czyli co robisz poza szkołą? Uczysz się dalej, czy pracujesz oprócz piłki ręcznej, co robisz?
No aktualnie jestem osobą pracującą. Pracę no, złapałem sobie od niedawna i myślę, że dalej będę spełniać się zawodowo. Może od października jakieś studia zaoczne. Zobaczymy, jak to się tam potoczy. Nikt nigdy nic nie wie. Może akurat.
Może takie dwa pytania, jedno łatwiejsze, drugie trudniejsze. Który zawodnik MKS rzuca średnio najwięcej goli w jednym meczu?
No to tutaj chyba <laughs> odpowiedź może być jedna, no Paweł Dudkiewicz.
Dobrze, a który ma najlepszą wydajność w jednym takim konkretnym meczu? Mam na myśli liczbę goli, która przypada na minuty. A może kto jest w czołówce, ale może kto najlepiej.
Znaczy myślę, że to się tak rozkłada, tak raz rzucają po dwie bramki, na przykład Paweł, potem ktoś dorzuci. Nie ma tak, że...
To ja powiem tak, dzisiaj grałeś 15 minut, rzuciłeś 4 bramki, to chyba jesteś w czołówce, prawda?
No można tak powiedzieć, ale ja bym tego tak nie ujmował, po prostu wykorzystałem swoje szanse, które się nadarzyły, no i cztery były, cztery wpadły i nic, tylko się cieszyć.
Jak to jest? 3 kwadranse siedzieć na ławce, oglądać poczynania kolegów, rywali, nawet nie mając pewności, czy się wejdzie. Potem wchodzisz bez rozgrzewki, zimny, na 15 minut i rzucasz 4 bramki. Może się w przerwie rozgrzałeś, ja nie widziałem.
No staram się zawsze podtrzymywać jakąś tam, wiadomo, bo jak się siedzi 45 minut na ławce, no to jest się zimnym, ale staram się zawsze coś tam przeruszać, kiedy tylko jest okazja, żeby tam jakiś rzut wykonać, czy w trakcie przerwy, kiedy chłopaki idą na dół rozmawiać z trenerem do szatni, no to ja staram się dogrzewać się. Czasami nawet obserwuję bramkarza, który się rozgrzewa drugi i staram się przewidywać, co on może zrobić, kiedy ja stanę.
No właśnie, wyprzedziłeś moje pytania, ale powiedz, czy siedząc trzy kwadranse na ławce i rozgrywając się tylko w przerwie, mając nadzieję, że wejdziesz, to obserwujesz właśnie, jak grają rywale. Jeżeli wejdziesz, to czymś ich zaskoczysz? Czy w tym przypadku obserwowałeś słabsze strony bramkarza rywali?
No zawsze staram się wyciągać wnioski z rzutów kolegów, jak ja mógłbym się zachować, co robi bramkarz, no i staram się wyciągać potem wnioski, jaki rzut będzie najlepszy, który jest słabszy dla bramkarza, róg na przykład, czy góra, czy dół. No i potem, no wiadomo, ale w meczu wychodzi jak wychodzi.
Ale tego Przemysława Kiedysza właśnie, bramkarza z Dąbrowy Białostockiej, zobaczyłeś, jakie ma słabe strony i to się przydało konkretnie w czasie gry?
No powiedzmy, że się przydało dwa razy. Dwa razy starałem się rzucać tam, gdzie jego najsłabsza strona jest. No i to akurat też dwa razy się udało. No i jestem szczęśliwy z tego, że moje takie obserwacje jakieś przydają się później i procentują w meczu.
Myślę, po takim spotkaniu, jak wszedłeś na 15 minut, Rzuciłeś 4 bramki. Może też to jest pytanie odnośnie do twoich kolegów. Jeżeli się sprawdzili, ten wynik, przewagę utrzymywali, powiększali w czasie meczu, trener może nabrać, mam na myśli w ogóle zawodników drugiego planu, trener może nabrać większego zaufania, dać któremuś z was szansę, ale tak w takim meczu na noże.
No myślę, że tak, że ten czas, który gramy właśnie teraz, mieliśmy kilka takich no, teoretycznie słabszych rywali. Trener dawał pograć zawodnikom, no i dał się sprawdzić. No i myślę, że na niektórych na pewno się nie zawiódł. No i niektórzy nawet wzbudzili u niego pewien, że do wyboru, no powiedzmy szacunek taki, że no, następnym razem może wybiorę jego, a może akurat jego.
Szacunek?
I myślę, że jak wchodzi któryś z nas z tego teoretycznie drugiego składu, no to myślę, że nie odbiega jakoś jakościowo dużo od zawodnika z pierwszego składu.
Myślisz, numerowi 9 da więcej pograć w Ostrołęce?
No miejmy taką nadzieję, jeśli się znajdę w składzie, tylko to mam taką nadzieję. <laughs>
Powoli się zbliża ta decydująca rozgrywka w naszej grupie, w trzeciej. Te decydujące spotkania przed nami. Jak myślisz, jak to się teraz potoczy? Bo teraz sam powiedziałeś, że to tacy teoretycznie łatwiejsi przeciwnicy, czy ta liczba kandydatów, po pierwszej rundzie było ich 6, dzieliło ich 3 punkty, czy ta liczba kandydatów do awansu będzie do końca tak duża, czy może się będą wykruszać rywale? Jeżeli tak, to jacy i kto będzie się liczył do końca?
No do końca na pewno będzie się liczyć dla nas Biała Podlaska. No wiadomo, ostatni mecz mamy u siebie. No jeśli będą grać chłopaki tak dalej, jak grają, no i my utrzymamy swój poziom, to chciałbym, żeby tak nie było, ale możliwe, że mecz o pierwszą ligę, bezpośredni awans rozegra się u nas. No i mam nadzieję, że wyjdziemy z tego meczu zwycięsko, jeśli już tak dojdzie. No a co do innych rywali, no to na pewno też Warszawa może. No i oczywiście też Radom. Te mecze mamy teraz też niedługo, za kilka kolejek będzie, także jeśli tutaj któraś z drużyn w tym etapie straci już jakieś punkty, to myślę, że powoli może no, że żegnać się z nadziejami, tak, że bezpośredni awans, co może baraże, ale wydaje mi się, że jak któraś drużyna teraz zgubi punkty, no to już później będzie bardzo ciężko je odzyskać.
Że mam nadzieję, że ten ostatni mecz się nie będzie liczył z Białą Podlaską. Aby tak się stało, musimy wygrać wszystko i nie stracić punktu, stracić musi punkty Biała Podlaska. Kto mi może urwać punkty twoim zdaniem?
No teoretycznie liga jest nasza wyrównana. No może tam dwie drużyny odbiegają takim wiadomo, że wyrównanym poziomem, ale z czołówki myślę, że pierwsze spokojnie 6-7 drużyn może urwać punkty w każdym meczu i to nie ma, czy grają u siebie, czy na wyjeździe. No ale Myślę, że taki nawet chociażby tutaj z naszego województwa łódzkiego HKS Łódź. To jest bardzo nieobliczalna drużyna u siebie i może zajść za skórę to każdej drużynie, nawet z pierwszego miejsca, pierwsze 2, 3 miejsca.
Biała Podlaska ma jeszcze zaległy punkt w Anilanie. Myślisz, że tam też jeszcze może być gorąco?
No tam na pewno może być ciekawie, bo Anilana, jak wiadomo, też chce coś ugrać z pierwszą ligą. Może nie bezpośredni awans, ale myślę, że na baraże są w stanie uzyskać. No i dlatego też na pewno zepną się, tym bardziej, że grają u siebie. No to także będzie bardzo ciężki mecz dla Białej Podlaskiej. No i mam nadzieję, że noga im się powinie.
Oby tak było, dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.